Zacznijmy od zaprezentowania danych, które widzimy w tym tabelku w postaci diagramu kolumnowego. No to bierzmy się do roboty. Na początek musimy sobie zaznaczyć w ogóle temat, elementy statystyki. I teraz tak. Rysujemy dwie osie. Przygotowujemy sobie podziałkę, patrząc na dane liczbowe. Widzimy, że wyniki przekraczają setkę, zbliżają się do 150, dlatego przyjąłem taką jednostkę. Jedna krateczka to 25 osób. 25 osób, ok. To mamy. Teraz będziemy opisywali osie. Na tej pionowej osi będzie podawana liczebność według tabelki, czyli podamy liczbę osób, która spowodowała wypadek. O. Natomiast ta pozioma oś to będzie przyczyna wypadku. Opisujemy poziomą oś takimi skrótami. Najlepiej wymyślmy sobie pierwsze literki od problemu, którym musimy się zająć i obok stwórzmy legendę do tego. S to oznacza przejazd na czerwonym świetle i tak dalej. Możecie sobie poczytać. Teraz ustawiamy punkty na tej wysokości, która będzie odpowiadała liczebności danemu wypadkowi. Więc wiemy, że na czerwonym świetle przejechało 81 osób, dlatego tak mniej więcej zaznaczyłem tym punktem liczbę 81. Później mamy literką P oznaczoną, o widzicie, już można sobie z legendy korzystać, wiadomo o co chodzi. Jazda z nadmierną prędkością, tak? No więc tutaj zaznaczamy blisko 150, bo mamy liczebność równą 144 i tak dalej. W dalszej kolejności łączymy tą dolną oś z każdym punktem. Możemy tutaj takie słupki narysować, ale ja wolę takimi odcinkami zaznaczyć, bo tak jest najszybciej. Po co będę rysował słupki, później to kolorował, bez sensu. Zresztą zobacz, kolorki za chwilę sobie tutaj rzucimy, tylko jeszcze zapiszmy nad punktami liczby, żeby łatwiej było przeczytać ten diagram i pokolorujmy, żeby było wszystko tak ładnie, ślicznie zrobione. I mamy pierwszą część zadania rozwiązaną. Za chwilkę w odcinku bonusowym pokażę, jak rozwiązać drugą część.